Minasan, konnichiwa. Witam wszystkich na kolejnej lekcji z cyklu Przyjazny Japoński dla najmłodszych. Nie wiem jak wy, ale kiedy ja dziś spojrzałem do kalendarza i zobaczyłem, że już mamy końcówkę sierpnia, a za tydzień kończą się wakacje, nie mogłem w to uwierzyć, że czas tak szybko płynie. Jeszcze niedawno pamiętam, jak przygotowywałem się do lekcji numer 1, a tu przed nami już lekcja numer 16. Więc pomyślałem, że w takim razie, skoro czas tak szybko płynie, porozmawiamy dzisiaj o czasie, a dokładnie mówiąc o dniach tygodnia. Jak to powiedzieć po japońsku? Skąd się wzięły te nazwy? Zobaczcie sami. Tak więc porozmawiamy dzisiaj o dniach tygodnia. Mamy ich tak samo jak w naszym kalendarzu aż 7. Czyli mamy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota oraz niedzielę. Ale musimy wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Kalendarz japoński nie rozpoczyna się od poniedziałku, tylko od niedzieli. Tak, niedziela w kalendarzu zawsze jest na samym początku, później mamy oczywiście poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i sobotę, która jest ostatnim dniem w kalendarzu. No ale żeby nam troszeczkę ułatwić zadanie, zaczniemy sobie oczywiście od poniedziałku. Więc na początek słówka, a później pokażę Wam, skąd wzięły się te znaki i te słowa. Nie bez powodu powiedziałem znaki, ponieważ pokażę Wam, jak to zapisać w tak zwanym alfabecie kanji, czyli tym naszym trzecim alfabecie, w którym, tak jak wspominałem, zapisujemy już całe słowo albo ich część. Ok? No to startujemy. Na początek oczywiście nasz poniedziałek, czyli Getsuyobi, Getsuyobi, Getsuyobi. Hai. Tsugi. Kayobi, Kayobi, Kayobi. Hai. Tsugi. Suiyobi, Suiyobi, Suiyobi. Hai. Tsugi. Mokuyobi, Mokuyobi, Mokuyobi. Hai. Tsugi. Kinyobi, Kinyobi, Kinyobi. Hai. Soshite Doyobi, Doyobi, Doyobi. Hai. Saigo. Nichiyobi, Nichiyobi, Nichiyobi. Hai. Dobrze, więc powtórzę Wam wszystkie 7 dni jeszcze raz. Działa. Getsuyobi, Kayobi, Suiyobi, Mokuyobi, Kinyobi, Doyobi, Nichiyobi. 7 dni tygodnia, tak samo oczywiście jak u nas w kalendarzu. No dobrze, a teraz skąd wzięły się te znaki? Jak zauważyliście, część słowa zawsze brzmi tak samo. Znaczy yobi, ka yobi, moku yobi. Czyli słówko yobi, które tam słyszymy, oznacza po prostu dzień tygodnia. No ale każdy dzień tygodnia jest inny, jak słyszymy. Mamy getsu, ka, sui. I skąd się to wzięło? Zobaczcie sami. Tak więc omówimy sobie teraz znak po znaku, co one oznaczają. Więc nasz pierwszy znak to Getsuyobi, Getsu, czyli nasz księżyc. Tak, pierwszy dzień Getsuyobi jest dniem księżyca tak naprawdę. Getsu. A po japońsku nasz księżyc brzmi Tsuki. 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 Hej. No dobrze. Następny dzień, nasz wtorek, czyli Kayobi, Ka, jest dniem ognia. Dniem ognia, czyli Kayobi, a po japońsku ogień mamy hi. Hi. Tak jest, hi. Trzeci dzień, nasza środa, czyli Suiyobi, jest dniem wody. Wody, czyli mizu. Mizu. Hej, mizu. Dobrze. Czwarty dzień, czwartek, czyli nasze Mokuyobi, jest dniem drzewa. A drzewo po japońsku to ki. Ki. Tak jest. Piąty dzień, piątek, jest to dzień oczywiście Kinyobi, a znak, który tu widzimy, to znak na pieniądze, czyli na kane. Kane. To są nasze pieniądze, kane. Ok, dzień szósty już, czyli nasza sobota. Sobota, czyli nasze doyobi. Doyobi. A ten znak sam w sobie oznacza ziemię, ale nie planetę Ziemię, ale taką ziemię, w której rośnie drzewo, kwiaty czy też trawa. Czyli nasza ziemia, tsuchi. Tsuchi. Hej. I ostatnia dzień, czyli nasza niedziela, czyli nasza nichiyobi, jest dniem słońca. Dniem słońca, tak jest. Pierwszy znak oznacza słońce, a czytamy go w inny sposób jako hi. Hi. No i właśnie, zauważcie, że mamy inną nazwę, mamy Getsuyobi, a tylko wam powiedziałem, że ten znak czytamy jako Tsuki. Niestety w języku japońskim znaki kanji, jest to najtrudniejszy przy okazji alfabet tak naprawdę, Można odczytać na kilka sposobów, w zależności czy jest w takim, czy innym słowie, czy stoi tu w zdaniu, czy gdzieś indziej. I dlatego nauka znaków kanji jest najtrudniejszym elementem nauki języka japońskiego. Uwierzcie mi, trzeba na niego poświęcić bardzo, ale to bardzo dużo czasu, żeby połapać się w tych wszystkich kreskach, czytaniach, jak to połączyć z innym znakiem, więc jest naprawdę masa pracy. Ale tak jak już Wam kiedyś wspominałem, jest w tym mega dużo frajdy i kiedy potrafimy już zapisać niektóre znaki, jest to super satysfakcja. No dobrze, skoro już wiemy, skąd się wzięły te znaki, jak je wymawiamy, to teraz przed Wami będzie mała gra, a nawet dwie. Pierwsza z nich będzie to gra Memory. Zobaczycie za chwilkę rozłożone karty i będę po kolei odsłaniał jedną, drugą, trzecią, czwartą i spróbujemy połączyć je w pary. I właśnie na tych kartach będą ukryte nasze dni tygodnia. Gotowi? No to gramy.
みんな、これはメモリーゲームですね。メモリーゲームです。じゃあ、例えば。あ、これは日曜日。じゃあ、日曜日を探しましょう。うん、日曜日。うん、ここ。じゃあ、チェックしましょう。あ、日曜日じゃありません。じゃあ、だからもう一回探しましょう。うん。例えば、金曜日。これは金曜日。そして、金曜日、いいえ。火曜日です。これは火曜日ですね。OK。うん。じゃあ、ここ。水曜日です。これは水曜日ですね。じゃあ、あ、ごめん。 <laughs> じゃあ、水曜日はここ。あ、ここ。うん、ここ。あ、水曜日。見てください。水曜日。水曜日。はい。OK。次。うん、ここ。チェックしましょう。あ、火曜日。火曜日見ましたね。火曜日、火曜日、火曜日。火曜日。ここ。ここ。はい、ここですね。あ、これは火曜日じゃありません。うん。もう一回。うん。火曜日。ここからここに。土曜日。土曜日ですね。じゃあ土曜日はどこですか？土曜日はどこですか？ここ。いいえ、土曜日じゃありません。これは月曜日です。土曜日、月曜日。うん、違い。
はい。そして、ここ。あ、日曜日です。じゃあ、日曜日を見ましたね。ここ。同じ。あ、同じじゃありません。月曜日、日曜日。OK。もう一回。じゃあ、次。例えば、ここ。月曜日。あ、月曜日はどこ？どこ？ここ？いえ。ここ？いいえ。どこですか？ここ？チェックしましょう。はい。月曜日です。月曜日、月曜日。はい。じゃあ次。例えば、ここにチェックしましょう。木曜日。木曜日。じゃあ、木曜日はどこどこどこ。ここ。え？木曜日、金曜日。ああ。これは木曜日。木曜日じゃありません。残念。OK。ここ。土曜日。土曜日。じゃあ、土曜日はどこですか？土曜日、土曜日、土曜日。ここ？ここ？ここ？チェックしましょう。はい。土曜日、土曜日。いいですね。土曜日、土曜日。次。例えば、あ、ここ。木曜日。あ、木曜日、木曜日はどこ？あ、ここ？うん、ここ？ここです。はい。日曜日です。はい、ごめん。木曜日、日曜日。あ、同じじゃありません。ああ、はいはいはい。じゃあ、ここに。火曜日。火曜日。火曜日を見ましたね。火曜日、火曜日。ここ。うん、ここ。ここです。チェックしましょう。ああ、火曜日ですね。火曜日。
いいですね。じゃあ次。例えば、ここ。金曜日。金曜日を見ましたね。金曜日、金曜日、金曜日。ここ。いえ。じゃあ、ここ。じゃあ、チェックしましょう。ああ、金曜日じゃありません。じゃあ、次。じゃあ、ここ。木曜日。木曜日。ああ、木曜日。ここ。ここ。ここ。じゃあ、チェックしましょう。はい、木曜日です。木曜日。木曜日。いいですね。じゃあ、これ。金曜日。金曜日。ああ、金曜日は、どれ、どれ、どれですか？これチェックしましょう。はい、金曜日ですね。金曜日。じゃあ、最後のは、日曜日です。日曜日。そして、日曜日、もちろん日曜日ですね。
I jak potrafiliście znaleźć znaki przede mną? Mam nadzieję, że tak. A teraz czas na drugą grę, nieco krótszą. Waszym zadanie teraz będzie znaleźć znak, który pokaże Wam się w lewym górnym rogu. I właśnie ten znak spróbujcie znaleźć spośród rozsypanki kart. Ok? Spróbujcie zrobić to jak najszybciej. Ok? Gotowi? Ja, sagashimashou. Poszukajmy tych znaków.
じゃあ次のゲームはどこですか？じゃあ見てください。ここに土曜日。土曜日はどこですか？見つけた？はい。ここですね。いいですね。じゃあ次。金曜日。金曜日はどこですか？見つけた？いいですね。じゃあ、もう一回。じゃあ、水曜日。水曜日はどこですか？はい、いいですね。じゃあ、次。月曜日。月曜日はどこ？
見つけた？はい。月曜日。月曜日。いいですね。じゃあ。
Tak więc skoro już mamy dni tygodnia przygotowane i zapamiętane, jak je powiedzieć, to teraz powiedzmy sobie, że dziś mamy wtorek i dziś mamy czwartek, piątek, sobota, niedziela i tak dalej. Gotowi? Na początek potrzebujemy słowo dziś. Po japońsku brzmi ono kyo, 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 czyli dziś. Jeśli chcemy powiedzieć, że dziś jest wtorek, czyli tak jak mamy dzisiejsze zajęcia, powiemy kyo wa kayobi desu. Kyo wa kayobi desu. Kyo wa kayobi desu. Dziś jest wtorek. I teraz w ten sposób możemy podmieniać sobie słówko związane z dniem tygodnia i powiedzieć, że dziś jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Więc spróbujmy to powiedzieć. Gotowi? Na przykład dziś jest środa. Więc mamy kyo wa suiyobi desu. Kyo wa suiyobi desu. Kyo wa suiyobi desu. Dziś jest środa. Bardzo dobrze. A jeśli byśmy oglądali ten filmik w czwartek, powiemy kyo wa mokuyobi desu. Kyo wa mokuyobi desu. Kyo wa mokuyobi desu. Elegancko. A gdybyśmy chcieli powiedzieć, że jest sobota, kyo wa doyobi desu. Kyo wa doyobi desu. Kyo wa doyobi desu. Super, bardzo dobrze. Jak widzicie, powiedzenie, że dziś mamy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobotę bądź niedzielę jest banalnie proste. Wystarczy na słówko na dziś i na słówko związane z dniem tygodnia. I wystarczy połączyć je ze sobą. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się za 2 dni, czyli w Mokuyobi, a ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Dzia, sayonara. Dziane.